Czy czujesz, że dawne rzeczy już cię nie cieszą? Że rozmowy, które kiedyś były interesujące, dziś wydają się puste? Może unikasz tłumów, hałasu, a w środku czujesz dziwną tęsknotę za czymś większym? Jeśli tak, możliwe, że opuszczasz stary świat. W moim najnowszym nagraniu mówię o 5 sygnałach, które pokazują, że jesteś w tym procesie i jak przejść go spokojnie, bez strachu. Kliknij serduszko żółte poniżej i obejrzyj całość, bo to, co czujesz, może być początkiem czegoś pięknego i nowego.